Dzień dobry moi drodzy, z tej strony mówi do was Eonowy i witam was w kolejnym odcinku z gry Ghost Master. Przepraszam, <clears throat> aż mnie, aż mnie zatkało z wrażenia. Tak, e, dzisiaj, dzisiaj sobie polecimy z kolejną mapą. Jeszcze teraz się zastanawiam z jaką, ale mnie się wydaje, że... Mm, że polecimy sobie z tą. Tak, polecimy sobie na razie z tą, a szpital sobie zostawimy na później, bo mówię, on jest dość trudny, a ja szczerze mówiąc na ten moment wolę chyba sobie to, e, zrobić troszeczkę lżejszy scenariusz, więc moi drodzy, dzisiaj e, zajmujemy się e, scenariuszem o tytule Makijaż i latające miotły. Więc tak, moi drodzy, wracamy do e, wspaniałego akademika e, Mulder, tak, Mulder, do akademika, w którym nasza przygoda, jak nie patrzcie, się zaczynała. Więc co? Wchodzimy i się dowiemy, co tam się dzia- e, stało w międzyczasie.
Błazeńskie wybryki dziewczyn z akademika Molder zaczęły być uciążliwe.
Że znów nas tu potrzebują. Hmm.
Normalnie nie zasługiwałyby na naszą szczególną uwagę, ale te panny stały się wyjątkowo ostrożne od czasu twojego spektakularnego nawiedzenia męskiego akademika Skal.
Mhm.
W ramach programu stawiającego sobie za cel ochronę przed siłami nadprzyrodzonymi, do akademika ściągnięto niedawno trzy adeptki czarnej magii. Nie możemy tolerować posunięć skierowanych tak otwarcie przeciwko nam.
Mhm.
Konieczne jest natychmiastowe i zdecydowane działanie. Usuń wiedźmy z budynku!
Mhm. Więc motyw jest taki, że e, no, nasza tutaj organizacja strachu miała te dziewczyny za takie, no, wiadomo, wystraszone małe dziewczynki, co one jak na nie hukniemy, to, to nawet nie pisną, a tu się okazało, że no, dziewczyny nabrały, że tak powiem, <laughs> jaj i wypowiedziały nam taki, no, taki troszeczkę okrętny może sposób, ale jednak postawiły się nam. O, może miałem mówić, że wypowiedziały nam wojnę, ale w sumie tak, może nie tyle wojnę, co mówię, postawiły się. <laughs> No, więc my im teraz udowodnimy, że na nas nie ma sił, nie ma mocnych. Hmm, jaki był tu zalecany skład? O Jezus, co to jest? A, już wiem. Eee, tak. Jak widzieliście na, na wstępie, tam jest taki krąg. I on się składa z czterech żywiołów. I tam już mamy jednego duszka. Duszek to jest duszek ognia, związany tu z ogniem, więc on tutaj będzie na, do nas yy, się dołączy.
I jak do, dołożymy pozostałe cztery żywiołaki, bo te, ten rodzaj duchów się nazywa żywiołakami, to, że tak powiem, przejmiemy kontrolę nad tym kręgiem i wtedy mm, ten ich krąg ma na celu właśnie ochronę ich przed e, naszymi działaniami. Ale jak przejmiemy ten krąg, to będzie dokładnie odwrotnie. To nasze duchy będą odporne na ich czary. Ale powiem tak, to wymaga aż trzech slotów na duchy, jak widzicie. A mało co wnosi. Mało co wnosi i ja rzadko się w to bawiłem, więc <laughs> ja polecę sobie dzisiaj, tak jak zazwyczaj to rozwiązywałem. Czyli po prostu idziemy w straszenie. I teraz muszę pomyśleć chwileczkę, bo... E, a czekajcie, czekajcie, bo... Jedną rzecz muszę teraz zbadać. Gdzie to było? Tu. Aha. E, wiecie co? Muszę się na chwilę wrócić do gabinetu strachu, <laughs> więc dajcie mi dosłownie minutkę, ja zaraz wracam, dobrze? No. E, widzimy się za chwilę. Dobra, jestem z powrotem, moi drodzy. E, musiałem luźnemu trybikowi kupić moc Miraż, bo mi się przypomniało, że chyba nie mam żadnego ducha posiadającego, posa-, posiadającego tą moc, a akurat ta moc nam tutaj by się przydała. E, więc tak. Mm, muszę sobie przypomnieć, jakie duchy tutaj w ogóle były do uwolnienia. Mm. Chodź, bo ktoś z was coś potrafi. No, tak kiepsko. A będzie nam potrzebna moc deszczu. No dobrze, no chodź ty. Mm, W będzie nam potrzebny tam do tej dziewczyny w lustrze, co widzieliście. Deszczuka nam będzie potrzebna do, do kręgu. I do trzeciego ducha będzie nam potrzebny, potrzebny, po, e, potrzebny, potrzebny ten duch, czyli luźny tryb i jego moc Miraż. Mm, no dobra, no to co? Mm. Wielonóżka, wielonóżka jest bardzo fajna do straszenia, ponieważ yy, gdzie może się podłączyć do każdego pomieszczenia, co jest praktyczne. Myślę, że Marę weźmiemy i weźmiemy...
I weźmiemy ciebie. Przerażenie, i w sumie to masz same dostarczenie, ty masz... No to w sumie też. No ale ty masz wysokie napięcie, a on... Jak się zbierze dużo śmiertelników w jednym pomieszczeniu, no to ta moc naprawdę, no, kopie, że tak powiem, dosłownie i w przenośni. Dobra, no chyba zostawimy ten skład jaki jest i, i lecimy.
Usuń wiedźmy z akademika!
Mm, więc tak. Pierwszy duch jest tu, jak widzieliśmy.
Jest tak, jakbym była gdzieś totalnie daleko. Coś jakby w lustrze, no nie? Więc ćwiczę te nowe rzeczy, no nie?
No nie, no nie.
Jak być duchem i tak dalej. Próbowałam tego klonowania czy coś, ale to jest jakby totalnie niewykonalne.
Czy coś.
Może spróbować z włosami, co? Jak poćwiczę na czymś prostym, to dam radę to totalnie opanować.
Totalnie, <laughs> Boże. To jest typ taki, wiecie, <laughs> no. Ale jest chyba też zresztą nawiązanie do jakiejś postaci filmu, ale nie jestem pewny. Pomponiarka zginęła w wyniku zbyt ambitnego układu piramidy, ale mimo to wciąż patrzy na życie z pełnym naiwnego optymizmu uśmiechem. No, może być. Mnie tylko zastanawia jedno. Yy, gdzie ona była przy poprzednim nawiedzeniu? Chyba że ona nam zginęła w międzyczasie.
Spadł na banan.
Mm, to jest drugi duch.
Stary, cieszę się, że cię widzę. Patrz tylko, jakie zakręcone, prymitywne świecidełko. Nieźle retro, co? Te zwariowane czarownice z dołu przypadkowo zamknęły mnie tutaj, kiedy tworzyły ten straszny, ochronny krąg. Będę potrzebowała czegoś o odrobinkę większej mocy, jeśli mam się uwolnić i czegoś z ikrą.
Hmm.
Kumasz?
No ja akurat kumam, może <laughs> możecie nie być do końca pewni, o co chodzi. Chodzi o to, że ten duch potrzebuje jakiegoś urządzenia elektrycznego. A skąd to urządzenie mam wziąć, to ja wam zaraz wytłumaczę. A jeszcze chciałem nadmienić, że mamy tutaj dynkę halloweenową akurat w, tema akurat w temacie i w tematyce serii. O.
Czy ja mu nie wystarcza?
Mm, tak, żeby uwolnić tą, to potrzebujemy tej dziewczyny.
Już nie zna.
Ona, jak widzicie, jest dość, dość podobna. Ma tą samą fryzurę. Więc
Pobiel. Pokaż, a ja mu wykup znajdziesz mnie?
idealnie, że tu jesteś. My cię zawołamy Bu. No i teraz powinna tam pójść. Tylko mam nadzieję, że w międzyczasie się nikt tam nie zamknie.
Tyle, tajny inni.
Wynoś się.
Widło.
Chyba za słabo. Dobra, już.
Wy też spadać. Aha, już uciekłaś. No i bardzo dobrze. No, faceci troszeczkę odporniejsi. Dobra. Chodź. Ty sobie tam sama poradzisz? Tak.
Totalnie się udało! Jak wygląda?
Da, nie, nie powiększyłaś sobie tyłka. Uwielbiam tę postać. Mm, tak. Żeby uwolnić tego ducha, tą myszkę, szczurka, e, potrzebujemy ciebie. Jak widzicie, on ma słuchawki. I te słuchawki mają przekaźnik. Mm. O, teraz to widać. Tak, mają przekaźnik i musimy go po prostu zmusić do tego, żeby tutaj przebiegł. To najlepiej zrobić jest yy, mirażem. Mm, tak, tylko rozkazy, atakuj ciebie. Użyj tej mocy na nim. Nie! Cholera. Nie, chociaż miraż chyba jeszcze działa. I jeszcze jedna rzecz. Yy, w momencie jak on tu przebiegnie, te słuchawki muszą yy, być wolne. W sensie nie może być duch do nich przywiązany. Jak myślałem, że pójdzie w tą stronę, a ja ci załatwię. O. Dobra, czy pobiegniesz wprost? Pewnie nie. Nie. Hmm. No jest to, że on tak biega w kółko, tylko nie tam, gdzie trzeba. To jest właśnie utrudnienie. Aha, my tu nie mamy. Fajnie, kałuża wysła w międzyczasie. Hmm. Dobra, to użyj telekineza. O. Dobra, e, to jest wykrzyknik. Chyba nie mieliście jeszcze okazji zobaczyć. Tak, jak się pojawia wykrzyknik, to że, e, ostrzeżenie, że e, śmiertelnik, osoba, e, która ma zdolności do odpędzania duchów, e, wykryła naszego ducha. I to jest alarm, żeby go... No... No, chyba cię kopnę. Facet. Rzecz czasna.
No. Za... Jeszcze raz mu zrobimy ten miraż. No, teraz to wbiegniesz, czy nie? No! Hmm, dobra. Zostawmy go na razie. Mam nadzieję, że on w późniejszym czasie sam wbiegnie. Dobra, myślę, że będziemy się... Yy, odbierzemy wiedźmą krąg.
Dzięki ci, życzliwa istoto! Chociaż nie słucham już rozkazów śmiertelników, chętnie cię wesprę w twoich zmaganiach.
Tak, to jest ognista salamandra.
Przerwanie kręgu pozostawiło wiedźmy bez ochrony. Nadarza się idealna okazja do ataku.
Hmm. E, zapomniałem wam e, pokazać jej historyjkę. Jej historyjka, jak dobrze pamiętam, to jest taka, że e, ten Omyk chciał y, uczestniczyć w budowaniu tego kręgu, a okazało się, że te czarownice, mm, no tak powiem, go olały. Albo olały, albo raczej, bardziej podejrzewam, nie miała pojęcia, że on tutaj się y, przywiązał, więc po prostu go nie odesłały i on, Omyk miał im za to za złe. <laughs> Ale on ma super moce. Widzicie? Żywa pochodnia podpala śmiertelnika. Ognisko sprawia, że całe pomieszczenie staje w ogniu.
Czy ja mu nie wystarcza?
O, ten oto cudowny sposób. <laughs> I nie ukrywajmy, robi to wrażenie na ludziach. Pewnie nie wbiegniesz, nie? No oczywiście, że nie. Hmm. Nadal próbuję go jakoś, wiecie, tutaj skłonić do tego, żeby tu wbiegł. Ale jest strasznie uparty.
Nikt już nie znaje? Tuzo go schwyta. Włosy pokrował. Ciarować pieszko!
Hmm. No i lata w kółko i zamiast tam, gdzie powinien.
Dlaczego ty miraż stosujesz nie na tym, co trzeba? Nie, nie wbiegnie, już widzę. Mm, dobra, chyba nic z tego nie wyjdzie. Trudno. No nie, to dobra, skupimy się na straszeniu. Już tu powoli. Mm. Ciebie damy tu. Ciebie pamiętam dawałem tu. Oj. E, teraz jak pamiętam Aleksandra Cher, Cher, to jest nawiązanie do piosenkarki Cher. Pfeiffer, też mi to coś mówi, to jest chyba aktorka, nie? No, to też jest na pewno nawiązanie do niej, a Sarandon? Nie jestem pewny. I w ogóle motyw tych wiedźm jest związany z jakimś filmem, tylko nie pamiętam tytułu. Ale to był też podobny motyw, że były wiedźmy yy, ściągnięte do... Yy, chyba przez właśnie studentów i coś tam, jakiś taki motyw był, ale no, ciężko mi się wypowiedzieć. Nie pamiętam po prostu. Dobra, on tu nie wbiegnie zanim świecie. Gdzie on zniknął? Teleportował się? Dobra. Hmm. A, już nie damy rady. Trudno, to będzie chyba pierwsza misja, w której nie uda nam się wszystkich duchów ogarnąć. Trudno, zdarza się, zdarza się najlepszym. A. No i to, to jest to z tą grą, że mm, niekiedy takie błędy się zdarzają, że na przykład jak śmiertelnik jest na schodach, to często moce na niego nie działają.
Gdzie ten nasz biega? On biega cały czas wokół budynku. O. Hmm. Dobra, już tutaj nasze wiedźmy są. A nie, chociaż ta jeszcze się trzyma. Hmm. No, kurzający jest ten ekran, nie? Przeskakujący. No wiem, mnie też nieraz to drażni. No wszyscy się tutaj rozlecieli i teraz nie wiem. Gdzie ty jesteś? Tu. Zostało dwóch gości i, i ona. Chodź, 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 chodź. Aj, nie zatrybiło. No niestety to jest tą mocą kakofonią. Ona naprawdę robi zamęt, ale nie zawsze działa. Nie zawsze to działa tak, jak powinno. Dobra, no scena już wygrany. No, nie całkiem. Niestety, nie udało nam się ciebie uwolnić. Ale to nic. To nic, po ciebie na pewno wrócę, ponieważ jest to jeden z, z fajniejszych duchów, to znaczy fajniejszy. Bardzo go lubię, mam sentyment do niego.
To jedna rzecz. I druga rzecz, jeśli chodzi o te duchy z elektrycznością, te, te zwierzaczki elektryczne, to on jest najlepszy. On jest najlepszy z nich wszystkich. No dobrze, moi drodzy, no to co? Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Do zobaczenia już niedługo w kolejnym. I na razie, pa, pa.